Jesteśmy właśnie na zakupach, ale strasznie ciężko mi z tym wózkiem. Może mogłabyś, Amelko...
Kocham robić zakupy!
O, Amelko...
Mamo, szybko weźmy Coca-Colkę!
Amelko, czy ty jesteś małym dzidziusiem, że musisz siedzieć tutaj we wózku? Wystarczy, że już mam Milo, wiesz?
No to Milo może chodzić, a ja mogę siedzieć.
Ale Milo nie może chodzić po sklepie, bo jest zakaz tutaj zabierania piesków, bo wiesz, on ma sierść i coś się dostanie do produktów.
To po co go zabierałaś na zakupy?
Ale pani się zgodziła, pod warunkiem, że będzie w wózku, a ty musiałaś też usiąść. Jest mi strasznie ciężko, możesz stąd zejść?
Ale ja wcale nie jestem taka ciężka, weź, ja mało ważę.
Jesteś ciężka, jesteś ciężka, no. Dobra, weźmiemy pizzę.
Tak, a możemy wziąć lody, proszę, ja bym chciała lody.
Kupię ci lody, jak zejdziesz z tego wózka, bo jest mi ciężko, no możesz być wyrozumiała trochę.
Weźmy trochę. Nie zejdę.
Nie, lodów dzisiaj nie kupujemy, bo nie mam na to czasu i pieniędzy.
No proszę, weźmy trochę lodów.
Kupię mleko.
Ale ja nie chcę mleko.
Nie.
A czemu nie wzięłaś Coca-Coli? Ja bym chciała Coca-Colę i lody.
Bo jak ty mi robisz na złość, to ja też ci będę robiła na złość.
Ale ja ci nie robię na złość, zawsze mnie wozisz w takim koszyku i nagle dzisiaj ci to przeszkadza. A tak sobie pozwalasz.
Będziesz dzisiaj piła mleko albo wodę, nie będzie coli.
Nie, proszę, weźmy kolę.
Nie, nie bierzemy coli. Teraz jeszcze jedziemy na jakieś zakupy tam, bo muszę pięcioraczką kupić nową bluzeczkę.
O, kupimy nowe ciuszki, ale się cieszę.
I proszę wstawać, Amelko, proszę wstawać. Bierzemy teraz zakupy. Dziewczyny, chodźcie.
Idziemy.
Pójdziemy sobie pieszo, tak myślę. Jest bardzo fajna pogoda, świeci słoneczko.
A nie możemy pojechać autkiem.
Amelko, co cię dzisiaj ugryzło? Naprawdę musisz robić wszystko nie tak jak ja?
Bo ja lubię jeździć autem, ja kocham turbo, przecież wiesz, możemy się przejechać.
Wiem, że kochasz turbo, ale trzeba teraz iść pieszo. Trochę nam nie zaszkodzi. O, patrzymy w lewo, w prawo, w lewo i wszystko jest czysto, możemy iść.
Okej, no dobra, no chodzę, no proszę, jak chcesz, to mogę chodzić. A, a czy ja też mogę sobie coś wybrać? Jakieś na przykład nową spódniczkę? Tak, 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 szybko chodźmy!
Amelko, wiesz co? Chyba nie, bo ja nie mam tyle pieniążków. Ale w ogóle zobaczcie, widzowie, jest Milo na naszym odcinku. Milo wróci, on sobie, wiecie, ma swoje ścieżki, chodzi sobie tam, do koleżanki, do kolegi, no wiecie, to jest piesek, on też ma znajomych. No i wreszcie jest, zostawcie łapeczkę w górę dla Milo, dla naszego słodziaka.
Nasz słodziak, kochany piesek, ja go kocham tak mocno.
Milo, szczeknij tutaj coś. O, słyszycie, jak słodko szczeka nasz Milo, nasz piesek.
Pięknie szczekasz.
No to chodźmy do sklepu, muszę kupić coś pięcioraczkom. I hmm...
Wybierzmy sobie coś fajnego, ale tu jest duży wybór.
Dziewczynki, tutaj jest dla was dział. Weźcie sobie coś wybierzcie, bo wy już trochę wyrosłyście z tych topów.
Jakie ładne te spodenki.
Amelka, ale ty nie musisz być w centrum uwagi zawsze. Ja teraz wybieram ciuszki dla pięcioraczków, nie dla ciebie.
Ja tylko przymierzę sobie jakąś spódniczkę.
Jaką spódniczkę? Nie ma żadnej spódniczki. Dziewczyny, wybierzcie sobie coś, co chcecie. Idźcie do przymierzalni i wam zaraz kupię. Tylko, Amelko, serio, co ty tutaj robisz?
No poczekaj, ja sobie tylko sprawdzam.
Ugh.
Patrz, na przykład takiej zielonej nie mam.
Nie, nie kupuję żadnej ci zielonej spódniczki. Dobra, wiesz co? Nie będę nic kupować, bo z tobą to się nie da iść na żadne zakupy.
Ej. No proszę, zobacz, jak ładnie wyglądam.
Ciągle coś chcesz. Ale wiesz, że zakupy nie zawsze wiążą się z tym, że trzeba coś kupić.
A to, no chyba o to chodzi.
Można po prostu przyjść sobie, obejrzeć i tyle. Ja chciałam dzisiaj kupić ciuszki pięcioraczkom.
Ale ja bym chciała taką spódniczkę, tak ładnie w niej wyglądam, będę, będę taka sałowa w szkole, o, i będzie z Milo pasować kolorami.
O! Ale właśnie idzie zima, to się przyda dla Milo taki płaszczyk. O, Milo, muszę ci to kupić.
To ja też chcę płaszczyk, poczekaj, ja też znajdę jakiś płaszczyk.
E, kupię, kupię tutaj Milo. O, tobie nie, Amelko, już idziemy, nie mam nic na koncie. Dobra, ja tutaj płacę za kurteczkę Milo, bo jest przepiękna.
Jesienny albo zimowy płaszczyk i takie piękne nałuszniki.
Nie.
I mamo, tu niedługo będzie śnieg, będzie deszcz i będzie zła pogoda, a ja muszę być ciepło ubrana tak jak Milo i będę miała piękną nową kurteczkę, tak!
Nie. Nie. Nie wyglądasz ładnie i jeszcze nie jest czas na kupowanie takich rzeczy zimowych.
Co?
Jeszcze nie, jeszcze jest jesień.
Przecież ja wyglądam pięknie wyglądam!
Nie, idź to zdejmij, idź to zdejmij.
Ej!
Nie.
Nie, ja to ukradnę.
I co? Jak wyjdziesz stąd?
Tak, jak ty nie zapłacisz, to wyjdę stąd. Patrz, jestem już na linii.
Dobrze. Amelko, co się z tobą dzieje? Za dużo przebywasz z Krysią, zdecydowanie. Słuchaj, jeśli wyjdziesz teraz w tym momencie i nie zapłacimy za to, to będzie kradzież i ja nie będę za to odpowiadać.
Dlatego ty musisz za to zapłacić, bo jesteś moją mamą, a ja jestem tylko dzieciaczkiem, patrz.
Nie. Jeśli te, w tym momencie tego nie zdejmiesz, jeśli w tym momencie tego nie zdejmiesz, to zabieram ci telefon!
Wychodzę, wychodzę. O, o, jestem na zewnątrz, chyba już musisz to zapłacić.
Amelko, nie zapłaciłam za to, nie zapłaciłam za to, wracaj tu natychmiast.
Przestań! Czemu ty taka jesteś? Tylko chciałam nowy płaszczyk, dobrze, zdejmę go i już nie będę z tobą gadać.
To zdejmij to! Już ostatnio dostałaś, dwa dni temu byliśmy na zakupach, to sobie wybrałaś.
Bla, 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 bla.
Niedawno też byłaś. Nie pam... O! Nie pamiętacie, widzowie, jak ostatnio Amelka przytyła, to też musiałam jej kupić nowe ciuchy. Co wy myślicie? A teraz schudła i jest znowu chudsza.
Milo, chodź ze mną. Chodź, idziemy od mamy.
O, dziewczynki sobie wybrały nowe opaski.
Chodź, Milo.
Akurat potrzebują, bo im włoski urosły, zobaczcie. I muszą mieć opaski, żeby tak grzywkę sobie przytrzymywać i...
Co ty mówisz? Ty im jakieś opaski do włosów głupie kupujesz? Po co im takie?
No tak, bo przecież im obiecałam! Obiecałam im, pasują im do stylówki, zobacz.
Ale miałaś kupić im ubrania, a nie jakieś gadżety.
No ale widzisz, nic im nie pasuje, no to chociaż opaskę dostały.
Dobra, Milo, idziemy.
Po... Ale gdzie wyjdziecie?
Chodź, Milo.
Przestań.
Piesku, chodź, chodź.
Wracamy do domu, wracamy do domu.
Nie, ja nie idę z tobą do domu.
Aha, to gdzie ty idziesz, przepraszam bardzo?
Ja? Do znajomego.
A do jakiego znajomego ty, przepraszam bardzo, idziesz? Bo ja chyba znam wszystkich twoich znajomych.
A jeśli jesteś taka ciekawska, to ci powiem, mamo, Idę do Adasia.
Do Adasia? Aha, czyli tak, czyli my się kłócimy, ja jako mama się z tobą kłócę, bo się z tobą mam prawo nie zgadzać, a ty musisz mnie słuchać zawsze, bo jestem twoją mamą i teraz nagle robisz mi na złość i chcesz iść do Adasia?
Tak, pójdę sobie posiedzieć dzisiaj z Adasiem i zabieram Milo ze sobą, bo to jest mój kochany piesek i...
Nie, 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 Milo idzie ze mną, Milo idzie ze mną.
Nie, chodź Milo, chodź piesku, chodź, widzisz?
I ty sobie, i ty sobie pójdziesz?
Widzisz, kogo on się słucha? Patrz, idzie za mną piesek.
Amelko, nie. Amelko, nie idziesz do żadnego Adasia i nie zabierasz Milo!
Idę sobie do Adasia razem z Milo.
Aha, czyli my się rozdzielamy, tak?
Postanowione.
Ty idziesz w tamtą stronę, a ja idę w drugą stronę, bo ja nie zamierzam iść w tym kierunku w ogóle.
Ja na pewno nie idę w tym kierunku, gdzie ty będziesz szła. Na pewno nie mam zamiaru wracać do domu, bo tam będzie...
Dobrze, czyli kłótnia, tak? Kłótnia, kłócimy się?
Ja już nawet nie chcę z tobą tak sobie zagadać.
Ja też nie. I wiesz co? Ja, ja sobie pójdę do mojej nowej koleżanki. O, i jej wszystko będę mówiła.
Do kogo?
Będę jej mówiła moje plotki, moje marzenia, moje ukryte sekrety będę mówiła mojej nowej koleżance.
Do jakiej nowej koleżanki? Ale do jakiej nowej koleżanki? O kim ty mówisz?
A czemu teraz nagle za mną biegniesz?
Wytłumacz mi!
A co cię to obchodzi? No ja też mogę mieć nową koleżankę.
Bo ty nie masz żadnych tajemnic. Jakie ty masz niby tajemnice?
Eee, mam tajemnice, o których nie wiesz. Oczywiście, że mam. Każda ma swoje tajemnice.
Dobra, to wiesz co? Miej sobie swoje tajemnice i swoje koleżanki. Nara.
Aha, dobra. Eee, to nara, to ty idziesz w tamtym kierunku, to ja idę w tym.
Nara!
Nara. O, nie wierzę w to, ale mnie wkurza Amelka, po prostu ona za dużo czasu spędza tą Krysią, no. Ja też mam już dość dziewczyny. Dobrze, że ze mną zostałyście. Co jej odbiło w ogóle? Widzicie, co ona robi? Poszła sobie w tamtym kierunku. Czy wy tak serio? Tak. Matka też ma prawo się pokłócić z własną córką. I ja nie będę jej ustępować non-stop. Przecież ona dorasta i się zaczyna buntować. Buntowniczka. Jak ją spotkacie czy coś, to powiedzcie jej, że... Nie wiem, co jej powiedzcie. Powiedzcie, że nie musi wracać do domu. O, jak jej tak powiecie, to zobaczymy sobie, czy przetrwa noc. Ale nie wiem, jak się z nią skontaktujecie, bo sobie poszła i nie wiem gdzie. Aha, ma telefon, bo miałam jej zabrać, a zapomniałam. Ugh, nie, już mam dość tej kłótni. Chodźcie razem ze mną, gdzie wy tam idziecie, no? No nie, no one też sobie poszły i zostanę teraz sama. Poszły do niej, bo wiedzą, że to jest młodsza siostra i muszą jej pomóc. To powiedzcie jej tam, że, że żeby nie wracała. No, niech nie wraca. Wróciłam właśnie do domu. No ja już po prostu mam tego serdecznie dość. Ciągle kłótnie, po prostu ciągle my się nie zgadzamy. Ja zobaczę czasem, czy ona do domu nie wróciła. Amelko?
O, zobaczcie, wszystko mi ją przypomina. A wy co tutaj robicie? Już wróciłyście? Przecież pobiegłyście w kierunku Amelki. Gdzie ona jest? Nie wiecie, co ją ugryzło? O, ja też nie wiem. Wszystko mi o niej przypomina, ale to jest moja córeczka, nie chcę się z nią kłócić, tylko dlaczego ona musi być taką złośnicą, taką buntowniczką? Ona musi zawsze na złość powiedzieć, bo nie byłaby sobą. Ja chcę tak, to ona tak. Ale ja z drugiej strony też tak robię. W sensie, jak ona mnie prosiła o kolę, to powiedziałam, że jej nie kupię i kupiłam mleko. Ale ona była pierwsza. Ale wiecie co? Trochę jest mi smutno. Dlaczego macie dość? Nie mówcie tak, to jest wasza siostra. Ja wiem, że ona taka jest, no. Ale trochę mi smutno. Może pooglądam jej zdjęcia czy coś. Ech, no nie wiem. Zawsze jesteśmy razem. My jesteśmy dwadzieścia cztery na siedem razem. No, z wyjątkiem tego, kiedy idzie do szkoły i mówimy sobie o wszystkim i wszystko o sobie wiemy, a teraz nawet nie wiem, gdzie ona jest. I ona powiedziała, że idzie do jakiegoś Adasia, przecież wiecie dobrze, że ona z nim zerwała. I co, oni się znowu trzymają? Nie powiedziała mi o tym. Mała Amelka jest jak moja mała przyjaciółka, to moja córeczka, ale mówimy sobie o wszystkim. O, obejrzę sobie zdjęcia. Patrzcie, tutaj mam zdjęcia Amelki, kiedy jej pomagałam, bo pękło jej serduszko, gdy się rozstała z Adasiem. O, a tutaj widzicie to zdjęcie? Mała Amelka miała ubraną torbę na głowie, bo jej wyszedł pryszcz. A tutaj Amelka poszła do szkoły dla V I P-ów. Zobaczcie, jak na złoto jest ubrana. Ja się zaraz popłaczę, ja nie chcę się z nią kłócić, naprawdę.
Cieszę się, Milo, że chociaż ty mnie nie zostawiłeś i nie jestem taka samotna, ale bardzo mi jest smutno. Ja bym teraz wolała siedzieć z mamusią i zamiast jeść takie kupowane niedobre kanapki ze sklepu, to zjeść na przykład jej przepyszne naleśniki albo jej przepyszny obiad, ale, ale ona, ona nigdy się ze mną nie chce zgodzić. Ja naprawdę uważam, że ja potrzebowałam tego płaszcza. O, cześć! Yy, hej, znalazłaś mnie, ale ja nie chcę, ja nie chcę wracać do domu, to nie jest dobry pomysł. Ja wiem, że skłamałam, bo ja wcale nie poszłam do Adasia, bo ja nie mam z Adasiem teraz kontaktu. Ja, ja tak okłamałam tylko dlatego, żeby, żeby po prostu, no, no, zrobić na złość mamie. To prawda, ja chciałam po prostu ją wkurzyć. Ale dlaczego mówisz, że mam wrócić? Ja nie wiem, czy, ja nie wiem, czy ja mam do czego wracać, bo, bo mama, mama nie chce mi kupować tych rzeczy i w ogóle i się nie dogadujemy. Mama płacze? Serio, ona się popłakała, że mnie nie ma? O, o, nie, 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 ja nie chciałam, żeby ona płakała, aż tak nie chciałam robić jej. Dlaczego ona płacze? Przecież ona miała iść do swojej nowej koleżanki. Czy ona też mnie okłamała z tym? Mama nie poszła do swojej koleżanki? <gasps> Czyli mama, czyli mama też pewnie to wymyśl, wymyśliła, To właśnie tak myślałam, że tak było. O nie, ja nie chciałam, żeby ona się popłakała. Dobra, masz rację. Powinnyśmy wrócić szybko do domu.
Bardzo mi smutno, Nelusiu. Nie wiem, co się dzieje z Amelką. Ty też jesteś smutna? Też za nią tęsknisz? No widzisz, to ma wpływ na nas wszystkich. Jak ktoś się kłóci, to nie dość, że właśnie cierpią te osoby, które się kłócą, ale też najbliżsi, więc nie warto się kłócić. Może powinnam się pogodzić z Amelką, co? No i Nela powiedziała, że powinnam się z nią pogodzić. No nie wiem. Tak mi smutno. Masz może chusteczkę?
Szybko, Milo, dawaj, piesku! Szybko! Biegnij, biegnij!
Ja słyszę Amelkę?
Szybko, szybko! I ha, ha!
Eee, Amelka?
Wija, Milo! Te, o.
Cześć.
Cześć, mama, ale ty wyglądasz.
No tak, bo, bo ja się popłakałam, oglądałam twoje zdjęcia, ja się nie chcę z tobą kłócić, ty jesteś moją córeczką.
Mamo, ja też cię trochę okłamałam, bo ja nie posłam do Adasia, bo ja dalej nie mam z nim jeszcze kontaktu, nie pogodziliśmy się, tylko tak powiedziałam, bo, bo ja chciałam, bo ja chciałam zrobić ci na złość i bardzo tego żałuję, bo ty jesteś bardzo dobrą mamą dla mnie i bardzo cię kocham i ja to, ja to tak, ja po prostu byłam jakaś taka zdenerwowana, bo nie wzięłaś mi tych lodów i tak przesadziłam.
Dobrze, no wybaczam ci. Ja, ja też cię okłamałam, bo nie byłam u koleżanki, wymyśliłam to, ale nie powinnam.
Wiem, powiedziała mi to już.
Wiesz?
Tak.
Oj, przepraszam. Dobra, przepraszam cię, nie kłóćmy się, bo zaś wszyscy są smutni.
Bo dziewczyny mi powiedziały. Nie, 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 ja już nie chcę, żebyście wszyscy smucili. Ja kocham moje siostry, kocham Milo i kocham ciebie, mamo, przytul się do mnie.
Dobra, daj buziaczka. Uhu, pogodziłyśmy się, już wszystko dobrze, pogodziłyśmy się. Dziewczynki, już możecie być szczęśliwe. Uhu, wszystko wróciło do normy. Zobaczcie, teraz nagle wszyscy są radośni. Widzicie, jak...
Mamo, ja już będę grzeczna, obiecuję.
Dobrze, a ja chciałam tylko powiedzieć widzom, że zobaczcie, jaki duży wpływ mają nasze emocje na innych, więc najlepiej szanujmy się wszyscy, rozmawiajmy, no i dobrze się bawmy, no. Po co nam negatywne emocje, po co nam kłótnie, po co nam obrażanie się, przecież świat jest taki piękny.
Bardzo dobrze, mamo, mówisz. Masz rację, jesteś bardzo mądra.
No dobra, to wiecie co, wskakujemy do basenu, co wy na to?
Do basenu tak teraz?
No tak teraz, o, w ciuchach, spontanicznie.
Robimy to szybko, dawaj, mama, lecimy!
Trzy, dwa, jeden, biegniemy i wskakujemy do basenu! Woo! Dawajcie dziewczyny i Milo jeszcze! Woohoo! Pogodziłyśmy się! <laughs> Wskakujcie!
Fajnie, jupi!
Woohoo! Ale ekstra widzowie, subskrybujcie kanał, my się już pogodziliśmy, a wy się pogódźcie z kimś, jeśli się pokłóciliście. Nie warto się kłócić, subskrybujcie, widzimy się w kolejnym odcinku, pa!